Witam na moim kanale Live Balance. Dzisiaj do zaprezentowania mam mm, pyszny indyk pieczony. W innym oczywiście wykonaniu. Prosty, mało skomplikowany przepis, a naprawdę warty uwagi, warty wykonania. Do tego będziemy potrzebować cztery udźce z indyka. Ja użyłam tutaj udźce bez skóry oraz musimy zrobić zaprawę. Wszystkie składniki jak zawsze znajdziecie w opisie oraz na mojej stronie w w w kropka livebalance kropka p l. Składniki do zaprawy mieszamy razem, czyli kurkumę, kminek, miód, mąkę ziemniaczaną, imbir, trochę chili, pieprz, sól, warzywko, wodę, no i sok z cytryny. To wszystko razem musimy wymieszać. Zalewamy taką zaprawą mięso i odstawiamy najlepiej na całą noc. Nie ukrywam, zdarzało mi się, że tą zaprawę robiłam godzinę czy tam dwie godziny przed pieczeniem i mięso zdążyło przejść ym, smakami, ale im dłużej, tym lepiej, więc y, postarajmy się zrobić taką zaprawę y, gdzieś około dwanaście godzin przed, czyli żeby sobie poleżało całą noc. Wszystkie składniki zaprawy mieszamy i wlewamy do mięsa. Mięso mm, mieszamy z zaprawą i odstawiamy na, na noc. A teraz mięso będziemy piec, więc przekładamy do naczynia do zapiekania mm, nasze mięso w zaprawie. Nastawiamy piekarnik na dwieście trzydzieści stopni, termoobieg i bez przykrycia pieczymy pół godziny. Mięsko nakłuwamy, zalewamy następnie roztopionym masłem.
Oraz wlewamy wodę. Z tego powstanie nam przepyszny sos. I będziemy teraz piec pod przykryciem przez dwie godziny i tak naprawdę to wszystko. Możemy mniej więcej trzydzieści minut przed e, zakończeniem pieczenia dodać warzywa, paprykę czy jakieś inne warzywa, które lubimy. Także to wszystko. Dziękuję serdecznie. Zapraszam na oglądnięcie innych wideo oraz do subskrypcji mojego kanału. Pa, pa!